Słuchajcie, dzisiaj zaproszę Was na miejski survival. Znalazłem sobie takie fajne miejsce. Jest to opuszczony plac. Kiedyś chyba tam chcieli jakieś bloki postawić, czy tam miał być penthouse jakiś, albo po prostu jakaś przestrzeń biurowa. Z tego co wyczytałem, jest to inwestycja z 2009 roku, więc już trochę czasu minęło. Przypominam, że mamy 2025. I cały czas ten plac stoi opuszczony. Jest on otoczony płotem, więc plan wygląda tak. Przemieszczamy się tam w pierwszej kolejności. Musimy kupić sobie coś do jedzenia, ponieważ w plecaku mam tylko butelkę z wodą i chyba orzechy tam są. Także niewiele. Musimy pójść do Biedronki, kupić sobie żarcie. Musimy także zobaczyć, czy wokół tego placu dużo ludzi chodzi, czy są jakieś miejsca newralgiczne. No ale takie rozpoznanie zrobimy sobie już na miejscu. Została nam godzina do zachodu słońca, także musimy się śpieszyć. Jak się uda, to chciałbym na teren tego placu dostać się już po zmroku, bo nie wiem, czy wiecie, ale taki półmrok, jak taka szaruga, jak tutaj na przykład mamy. Nie wiem, czy to będzie dobrze na kamerze widać, ale taka szaruga daje takie złudne poczucie bezpieczeństwa, że jesteście niewidoczni. A tak jak już wam kiedyś wspominałem, zwłaszcza jak się ruszacie, to jesteście bardzo widoczni, więc teraz idąc z kamerą, ci wszyscy ludzie dookoła mnie, tam są, tam są, w różnych miejscach, tam w ogóle karetka jedzie gdzieś. No widzą mnie, ponieważ się ruszam. Skoro ja ich widzę, to oni mnie też widzą. W ogóle piękna jesień jest. Jestem zakochany, jestem fanem jesieni, jestem po prostu najprawdziwszą jesieniarą. Po prostu ja nie potrafię tego opisać. Jest taki wybuch różnych kolorów, żółty, czerwony, jest tu bajka. Dobra, to miał być film o survivalu, a nie o moich przemyśleniach. Dzień dobry, ja z pyszne.pl pod 28, tylko tam nikt nie odbiera. Dziękuję.
Dobra, widzieliśmy nasz plac z góry. Mogliśmy zobaczyć, gdzie jest główne wejście, gdzie są jakieś budynki dookoła, jakieś różne inne rzeczy. Byliśmy tam prawie na samej górze. Teraz czas przejść się dookoła i przede wszystkim usiąść sobie gdzieś w okolicy tego budynku. I przede wszystkim usiąść sobie gdzieś w okolicy tego opuszczonego placu i posiedzieć sobie przez jakieś pół godziny. I tak muszę czekać, jak się zrobi ciemno, więc sami wiecie. Tam sobie auta jeżdżą. Dzień się powoli kończy. Mamy, no, 17 chyba 40 już, może 18 jest nawet. Dawno na zegarek nie patrzyłem. No i pamiętajcie, nie wpuszczajcie obcych na klatkę, <laughs> bo srają. <laughs> Nie, poważnie, bo sami widzieliście. Kobieta mnie wpuściła, totalnie mi zaufała, pomyślała, że jestem gościem z pyszne.pl, a jestem leśnym wędrowcą. A jestem takim sobie o Marcinem, który chciał po prostu zobaczyć jakiś opuszczony plac z góry, żeby lepiej móc sobie się tam zorientować w terenie. Znaczy byłem już tam parę razy, po prostu chciałem wam pokazać tą czynność. No i co? Siedzę sobie i obserwuję teraz otoczenie. Naprzeciwko mnie jest żabka, a po mojej lewej stronie jest wejście na ten plac opuszczony. Tylko wyniknął mały problem, ponieważ ktoś mi zablokował tą bramę, bo ona była taka uchylna. W sensie można było jej dół podnieść trochę i tam się prześliznąć. Teraz już nie można. Więc trzeba wymyślić plan B.
Słuchajcie, chodzę i się zastanawiam. Ukryłem się w takim cieniu tutaj, tam jest salon Skody. Są dwie opcje. Albo ktoś celowo zablokował to wejście, bo na przykład tam przebywa i są to jakieś osoby w kryzysie bezdomności, które stwierdziły, że to jest fajna miejscówka, bo to jest fajna miejscówka. Albo ktoś zobaczył mnie wtedy wiosną, jak tutaj przychodziłem i przez to zablokował. I na przykład są teraz tam kamery. To jest jedna z wielu ewentualności. No i dookoła są kamery, bo właśnie salon Skody, tam dalej jest Żabka, więc też pewnie jest jakiś monitoring. Przechodziłem koło jakiegoś centrum medycznego, nie wiem co to dokładnie było. I tam na pewno też siedzi ochroniarz i też pewnie jest monitoring. Więc no. Nie wiem, pójdę sobie na jakąś ławkę. W ogóle mam duży plecak, więc to też się rzuca pewnie w oczy. Siedziałem przez chwilę na przystanku, gdzie występowanie osób z plecakami jest jak najbardziej adekwatne. No ale kręcenie się dookoła tego placu z 40-litrowym plecakiem, no pewnie się rzuca w oczy jednak. Jak jestem w okolicy przystanku, jestem niewidoczny. Po krótkim namyśle i kilku łykach zimnej wody stwierdziłem, że nie ma co tutaj dłużej siedzieć. Idę sprawdzić to wejście, czy da się tam dostać. Jeżeli się nie da tam dostać, to robienie hałasu totalnie nie ma sensu. Nie chcę ryzykować. Na pewno ktoś to usłyszy. Patrzcie, jak teraz jest cicho dookoła. Ja dobrze słyszę, co mówią ludzie po drugiej stronie ulicy. Oni też mnie słyszą. Bo warto mieć to na uwadze, że jeżeli ja kogoś widzę albo słyszę, to ta osoba też może mnie widzieć albo słyszeć. Chyba że się jest komandosem. Taki komandos pewnie. Zresztą nieważne. Za bardzo odbiegam od tematu. Jest alternatywa. Do tego właśnie zmierzałem. Do alternatywy. Bo jeżeli tutaj mi się nie uda wejść, to jest inna miejscówka, fajna, bardziej odsłonięta i z łatwiejszym dostępem. I mógłbym się tam wybrać. Tam pewnie jedynym zagrożeniem będzie jakiś bezdomny albo lis biegający, może jakiś pies też. W sumie no, pies też mógł być zagrożeniem w tym miejscu. Czy tutaj tak samo pies, który by wszedł przez wyłom w płocie, mógł być głodny, wystraszony i mnie zaatakować na przykład. To są różne opcje i warto też myśleć.
O takich różnych sytuacjach, które się mogą wydarzyć i analizować sobie. Możecie wziąć sobie na przykład kartkę, usiąść w jakimś miejscu, gdzie chcecie się dostać. Załóżmy, że to jest opuszczony budynek. I sobie wypisać na tej kartce, jakie zagrożenia mogą tutaj na was czekać. I sobie przeanalizować, co na przykład możemy zrobić, jeżeli takie zagrożenie wystąpi. Czego możemy uniknąć na przykład poprzez właśnie niewystawianie się. Na pewno pamiętacie ten mój biwak na rondzie. No to nie ruszałem się stamtąd za bardzo, nie wychodziłem, nie pokazywałem się na tym rondzie w nocy, bo chciałem uniknąć właśnie tej takiej dużej ekspozycji, która mogłaby skutkować tak naprawdę tym, że ktoś mnie zobaczy i powie: o, tam jest człowiek na rondzie, wezwijmy policję. Czyli tak jak myślałem, skobel był, no, zamknięty, tak to powiedzmy. I jest pytanie, po co ktoś to zrobił? Dobra. Tak czy inaczej, w tym miejscu za bardzo nie mogę kamery używać. Także nie mogę używać tego, latarki. A szkoda, bo fajna miejscówka. Dobra, mało widzicie, może teraz coś będziecie lepiej widzieć. Powiem wam, w ostatniej chwili zdążyłem z rozkładaniem obozu, ponieważ zaczęło padać. Dzisiaj ma całą noc w ogóle kropić. Więc zapowiada się przyjemna deszczowa noc. Będzie się dobrze spało. Mam fajnych sąsiadów za płotem, w sensie w tym bloku wysokim, wiecie, tam sobie ludzie śpią normalnie. Tacy zwykli, normalni ludzie. Nie wiem, czy coś widać, ale moje schronienie się tak prezentuje.
Tutaj jest, o, takie wejście. Tam leży butelka z wodą. Trochę się ostrość zgubiła, no ale trudno. No, a tam jest przestrzeń. Słuchajcie, coraz mocniej pada. A ja bym jeszcze chciał sobie zjeść. Nie wiem, czy to widać. Czy to widać, że pada? Patrzcie, co sobie wreszcie kupiłem. Ja wiem, proponowaliście mi Liksadę i tak dalej. Ale jednak, no, trangia wygrała. I mam. Mam trangię. Taką najprawdziwszą. Fajna jest, podoba mi się, jest bardzo lekka. Słuchajcie, ogółem zasadniczym minusem norki armii holenderskiej jest to, że no bez tarpa, bez jakiegoś zadaszenia, po prostu deszcz wam leci do środka. Więc co zrobił mądry Marcin? Ale pada. Założyłem poncho. Mam otwartą norkę holenderską. Nie wiem, czy to widać w ogóle. Nie, nie widać. Muszę sobie kapturek jeszcze założyć, bo jak zwykle nie założyłem. I usiadłem w tej norce I usiadłem w tym poncho w norce holenderskiej i całym poncho przykryłem norkę, tak żeby nie padało do wewnątrz, ale jestem w środku. Niesamowite. To jest... I co? I teraz myślę, żeby wziąć i zrobić sobie jedzenie. Ale bez zadaszenia będzie to mega problematyczne. Jest jakiś ze mnie łoś malinowy, to się w głowie nie mieści. Ej, bo mam do tej kuchenki takie specjalne łapki, żeby tam kubek sobie może postawić na tym. I ich nie wziąłem. Stwierdziłem, że nie będą potrzebne, że kubek będzie pasować na idealnie. I nie pasuje. <laughs> To trzeba być takim łosiem malinowym. Ale ładnie się pali.
Patrzcie na tą abominację. Ja nie wiem, jak to nazwać. Widzicie to? Czy wy to widzicie? Tu jest kubek. Kubek musi tak być na razie, bo jeszcze nie wymyśliłem, co zrobić. Tam się pali ogień. I co? I kubek nie będzie stać, ponieważ nie ma tych łapek. Ale ja poszukam czegoś. Jakichś patyczków albo coś. Może się uda jakoś. Nie wiem. Nie wygląda to jakoś mega profesjonalnie. No ale trudno się mówi. Tu w ogóle jest moja konstrukcja, o której wam mówiłem, czyli z poncho. Tam jest norka holenderska. No i z tej strony tak samo. Jest tam, widzicie, jest norka, tutaj jest poncho. I tak sobie siedzę przykryty. Mam w ogóle moje super buty Bospy. Z Bosptaras Pro chyba, tak się nazywają. Są rewelacyjne, powiem wam szczerze. Są tak dobre jak Trangia. I tylko trochę gorsze niż moje umiejętności ustawiania kubka na kuchence. Nie, tak niewiele brakuje, tam brakuje milimetra. Jak się już zapewne domyślacie, nie wyszło mi. Cóż, takie bywa życie. Było około północy, tak mniej więcej 23 może. Już tam byłem ułożony w tej norce holenderskiej i usłyszałem, jak brama zaczęła gdzieś tam się poruszać, ta główna wjazdowa. Ewidentnie było słychać, że ktoś przez nią przechodzi. To mnie wybudziło, bo trochę zasypiałem. No i zauważyłem jedną postać, która zmierzała w moją okolicę. Oczywiście spotkałem się, bo ja wyszedłem z norki holenderskiej. Chciałem zobaczyć, kto to jest. No i była to osoba w kryzysie bezdomności, która szukała na tym placu schronienia. Trochę pogadałem z panem. Pan był bardzo sympatyczny, bardzo miły, bardzo życzliwy. Też się zapytał mnie, czy jestem w kryzysie bezdomności. Życzył mi miłego dnia, nawet sam powiedział, że on pójdzie w inne miejsce na tym placu opuszczonym noclegować, żeby jakoś tam nie przeszkadzać. Oczywiście mu powiedziałem, że nie ma najmniejszego problemu, że gdzieś tutaj może się rozłożyć. Pan wspominał, że całkiem niedawno to miejsce odkrył, jest bardzo fajne. No, przyznałem mu rację, bo sam uważam, że ta miejscówka jest bardzo dobra. Jeżeli chodzi o takie miejskie właśnie bytowanie, no to taki opuszczony plac może być bardzo atrakcyjny. Poczekałem jeszcze kilka minut, pan gdzieś tam sobie zniknął, w swoją stronę poszedł. No i postanowiłem, że no jednak mimo wszystko będę wracać stamtąd, ponieważ uznałem, że to miejsce jest już spalone. W tym miejscu już ktoś mnie zobaczył, ktoś wie, że jestem, mimo że ta osoba była sympatyczna, była pozytywnie nastawiona, no to jednak trochę ryzykowałem, bo no różnie może w życiu być, też nie powinniśmy komuś tak na 120% ufać.
Więc postanowiłem, że no trudno, przegrałem, pakuję plecak i wracam. Wróciłem do domu, zamówiłem sobie Bolta i wróciłem na chatę. Sam ten biwak uważam za takie moje przygotowania do wyprawy, którą planuję w listopadzie. Będzie to wyprawa mniej więcej 5-dniowa w jakiejś miejscowości, którą no, znam, jakby się nie patrzeć. I gdzie będę też tak właśnie bytować w terenie, jak tutaj na tym filmie załączonym na samym początku. <clears throat> No i teraz pomówimy sobie o wnioskach, no bo jednak to był dla mnie jakiś test, jakaś próba. Ta próba no nie udała się niestety przez osobę w kryzysie bezdomności, która odkryła miejsce mojego obozowania. Ostatnio miałem przyjemność rozmawiania sobie z Kubą Doroszem. Kuba prowadzi kanał Universal Survival. W moim odczuciu jest to najlepszy kanał survivalowy, jaki mamy obecnie na YouTube. Kuba ma ogromną wiedzę, ogromne doświadczenie, przeżył niejedną taką wyprawę i nawet lepszą, gdzieś tam na terenach Rosji czy w Ameryce nawet był. Więc skontaktowałem się z nim, żeby po prostu dopytać się osoby, która się zna, która jest fachowcem w swojej dziedzinie, która jest specjalistą. Chciałem po prostu poznać kilka rad, dowiedzieć się, jak na przykład takie wyprawy są planowane, jak zabezpieczyć się na przykład na wypadek jakiejś sytuacji kryzysowej, jak to robią właśnie profesjonaliści. Kuba mi udzielił kilku rad, trochę pogadaliśmy sobie, chyba przez godzinę nawet rozmawialiśmy. Z tego miejsca również serdecznie Wam polecam kanał Kuby. Gdzieś Wam go to podlinkuję. Zaglądajcie do niego, bo naprawdę warto, kanał jest świetny. I Kuba właśnie powiedział mi jedną taką rzecz, żeby nie dawać sobie za dużej ilości takich dróg ewakuacyjnych, takich dróg awaryjnych. Wiecie, że na przykład idę sobie w teren i zakładam, że będę tam bytować, ale zakładam również, że jeżeli coś pójdzie nie tak, to wsiądę sobie w autobus i wrócę do domu, albo pójdę sobie nocować do hotelu, albo coś. I wtedy automatycznie nasz mózg szuka sobie takiego wyjścia awaryjnego. No tutaj takim moim wyjściem awaryjnym no to była taksówka i dojechanie sobie Boltem do domu. Jeżeli będę na tej swojej wyprawie w tej miejscowości, o której Wam na razie nie chcę powiedzieć, to nie chcę mieć takiej sytuacji, że będę szukał sobie jakiejś alternatywy, czegoś, co może mi ułatwić to bytowanie w terenie. No i tutaj miałem świetny tego właśnie przykład, że będąc w terenie, coś poszło nie tak, a ja momentalnie znalazłem wygodne wyjście z sytuacji. Zamiast o tej 23 pójść sobie dalej, poszukać innego miejsca, to ja wybrałem powrót do domu.
Co w kontekście właśnie wyprawy survivalowej jest bardzo negatywne, bo też nie działo się mi nic na tyle złego, żeby faktycznie podejmować ten powrót do domu. No padał lekki deszcz, ja byłem w bardzo dobrym stanie. Wystarczyło podjechać sobie gdzieś dalej autobusem i choćby w lesie nocować. Więc nad czym muszę popracować jeszcze przed tą moją wyprawą? Nad tym, żeby dostosować sobie poziom trudności. Nie chcę sobie iść na łatwiznę, chcę dać sobie jakieś wyzwanie, chcę się sprawdzić w tym terenie, chcę właśnie wyjść z takiej strefy komfortu i móc działać w sytuacji, kiedy na przykład nie mam wyjścia i muszę podjąć jakieś inne kroki, a takie wyjście awaryjne chcę sobie zostawić na sytuacje, w których, nie wiem, będę ranny, będę chory, będę w jakiejś poważnej, kryzysowej sytuacji. Ważne też jest to, żeby się uczyć na swoich błędach, naprawiać się i iść dalej, a nie zatrzymywać się i nie rozpamiętywać tego, że coś poszło nie tak i poddawać się. Chcę też na sobie taki mechanizm właśnie wymusić, idąc na taką wyprawę, żeby nie powiedzieć sobie, o kurczę, nie wyszło mi i po prostu już siedzieć i płakać. Wiecie, a po prostu podjąć jakąś decyzję, że dobra, skoro nie udało mi się na przykład tutaj bytować, to pójdę trochę dalej i spróbuję się tam rozłożyć. No, także tyle w tym odcinku. Ja jestem dzisiaj na trekkingu w lesie, jest niedziela. I co? I kręcę Wam kolejny odcinek o przygotowaniach na wyprawę. Dzisiaj zamierzam zrobić około 20-25 km. Z tego też będzie film. Ten film będzie może w środę, może za tydzień w niedzielę. Jeszcze nie wiem. I sobie zobaczycie moje bardziej terenowe przygotowania, gdzie będę musiał pokonać ileś tam kilometrów. I może jakieś zadania sobie wymyślę. Zobaczymy. Znaczy wy zobaczycie. Znaczy ja też zobaczę. Nieważne. Dobra, trzymajcie się i do następnego.